Jest mi niezmiernie miło i tak samo jestem dumny z tego, że po raz kolejny mogę powtórzyć: Prawo i Sprawiedliwość dotrzymuje słowa. Projekt Podłęże Piekiełko. To taka, można by powiedzieć, może ktoś powiedzieć, nazwa trochę infantylna, ale ta nazwa niesie za sobą zmianę cywilizacyjną dla całego regionu. Dla Sądecczyzny, dla Beskidu Niskiego, dla Podtatrza, dla Pienin, dla całego obszaru, o którym dzisiaj możemy powiedzieć, że na skutek wykluczenia komunikacyjnego, braku szybkiego dojazdu do pracy, powrotu do domu, część mieszkańców tego regionu nie realizuje swoich nadziei i planów życiowych. I ten projekt, który odważnie podejmuje PKP Polskie Linie Kolejowe, już trzeba mieć odwagę, żeby ten projekt podjąć, bardzo niełatwy, za co dziękuję. Ten projekt, na którym pracuje zespół Ministerstwa Infrastruktury, zespół, którym kieruje pan minister Andrzej Bittel. Ten projekt, który wreszcie znalazł swojego wykonawcę, czy swoich wykonawców i będzie znajdował, bo przecież postępowania przetargowe trwają. Ten projekt wreszcie będzie realny do realizacji. Spoglądam na państwa parlamentarzystów. To o tym projekcie z panem prezesem Ireneuszem Merchel rozmawialiśmy wielokrotnie. To ten projekt spędza sen z powiek pana dyrektora Wanata, całemu jego zespołowi. Przepraszam, trochę zmęczenia już słychać. Ale przecież nie o zmęczenie chodzi. Chodzi o to, aby ten projekt zrealizować.
Bardzo trudna technicznie, to już było wspomniane. 5,5 kilometra, niedługi odcinek od Chabówki do Rabki Zaryte, ale 370 milionów, duży koszt. Ale pamiętajmy konstrukcję. W Rabce Rabka uzyska, można powiedzieć, w centrum bezkolizyjne skrzyżowanie. To też jest bardzo ważne. Wskazuję na to, bo korzyści dla mieszkańców. Oczywiście jest dużo przejazdów, jeden blisko siebie. Znaczna część będzie zlikwidowana, ale wiadukt kolejowy, most nad rzeką w obrębie Rabki. Czy drogi równoległe? Mam nadzieję, że będzie to przyjęte na tyle istotne, że będziemy mogli powiedzieć, budujemy bezpiecznie i dajemy korzyść dla mieszkańców. Prospołeczne podejście, które bardzo często używam tego zwrotu, jest jak dla mnie najważniejsze. Odcinek Nowy Sącz-Klęczany to jest początek tego, co nas czeka, można powiedzieć, w górach. Odcinek Klęczany Limanowa. Już ogłosiliśmy przetarg. Tak samo jak zresztą Rabka Mszana Dolna.
Niedługo będziemy gotowi w ciągu miesiąca ogłosić przetarg na przebudowę stacji Limanowa. 4 metry zmiany poziomu. Zupełnie inna, można powiedzieć, konstrukcja tego wszystkiego. Już nie mówiąc o nowej trasie. To wszystko powoduje, że ambitny cel, zakończenie tych wszystkich inwestycji, których wymieniłem, od Chabówki, Rabki do Mszany Dolnej, od Nowego Sącza do Klęczan, do Limanowej, łącznie z Limanową, to jest do końca 2026 roku, 3 lata. Natomiast pozostały odcinek zakładamy, że powinien rozpocząć się w ciągu najbliższego rok, półtora, żebyśmy mogli zakończyć do roku 2028. Czy najbliższe 5-6 lat jest realne, rok 28, 9, czy pojedziemy?